Ponad dwa i pół roku czekaliśmy na ten moment. Stadionu Narodowego jeszcze wtedy nie było, drużyny też nie było, a teraz jest i stadion, choć pod dachem i duszno przez to, i drużyna, która właśnie tam trenuje. Yy, powiedz Robert, byliśmy na każdym ich meczu towarzyskim, byliśmy na przygotowaniach w Lienz w Austrii, yy, śledzimy ich każdy krok tutaj w Warszawie. Jak oni jutro zagrają, jak oni zagrają przeciwko Grecji?
Mam nadzieję, że dobrze. Nie no, ciężko jest dziś wyrokować, natomiast rzeczywiście gdyby dwa lata temu, kiedy Polska przegrywała z Hiszpanią, kiedy kompromitowała się z Kamerunem, kiedy były zgliszcza właściwie po reprezentacji Leo Beenhakkera, gdyby ktoś powiedział, że przez te kilkanaście miesięcy selekcjoner Franciszek Smuda stworzy taki zespół z takimi indywidualnościami, że będziemy na Euro mieli trzech zdobywców Mistrzostwa Niemiec i Pucharu Niemiec, fenomenalnego bramkarza Arsenalu, rozgrywającego świetne mecze w Bordeaux Ludowika Obraniaka, Macieja Rybusa i tak dalej, i tak dalej. Mało kto by w to uwierzył, mało wydawało się to wtedy realne. Smuda owszem zburzył wszystko, natomiast wydawało się, że nie będzie umiał zbudować. A tu proszę, zrobił e, solidną, mocną, bardzo mocną drużynę, taką, która ma swoje słabe punkty, ale która wreszcie ma zdecydowanie więcej mocnych punktów niż słabych i co ważniejsze, te mocne punkty są z przodu, są w ofensywie, w której no, do tej pory mieliśmy problemy, bo co z tego, że Olisadebe, Smola i Smolarek czy Żurawski strzelali gole w eliminacjach, skoro potem na wielkich turniejach e, zawodzili i, i, i tych bramek już nie zdobywali, a jeśli już, to, to w meczach e, o nic, w meczach tylko i wyłącznie o honor. Teraz mamy nadzieję, że się trochę to zmieni, że będzie inaczej, że, że sytuacja no, pozwoli tercetowi z Borussii czy, czy wspomnianym piłkarzom Maciejowi Rybusowi też z Tereka Groznego zdobywać gole w ważnych momentach. Pamiętajmy też, że, że jest ten balon, że balon, który został napompowany do granic możliwości, tym razem nie jest to balon z mrzonek, balon z jakichś nierealnych marzeń, czy, czy, czy wręcz no, wydumanych historii, takich jak w dwa tysiące drugim roku, że jedziemy na, po, po Mistrzostwo Świata do Korei i Japonii. Nie, teraz jest to balon wypełniony ogromną nadzieją, ogromną nadzieją polskich kibiców, ogromną nadzieją nas dziennikarzy, na pewno piłkarzy, trenerów. Tak jak mówił Kuba Błaszczykowski, kapitan kadry, czekali na ten turniej, to jest turniej ich życia, marze, marzenia się spełniają, bo, bo, bo nie ma dla piłkarza chyba nic piękniejszego niż zagrać w stolicy własnego kraju mecz na inaugurację tak wielkiego e, turnieju i ta nadzieja, z, z którą napompowany jest e, balon, nie jest właśnie oparta na, na naszym chcieństwie, na naszych widzimisię, na naszych zachciankach, tylko na, są realne przesłanki tego. Grecy to nie są Niemcy, to nie są Portugalczycy, to nie są Włosi, czy, czy Hiszpanie, czy Holendrzy. To jest wciąż bardzo groźna drużyna, ale bez przesady, z nią można powalczyć, z nią Można meczu nie przegrać, bo, bo czasami są takie spotkania, których nie da się wygrać, wtedy nie wolno ich za wszelką cenę przegrać. Ja mam nadzieję, że, że Polacy zagrają na miarę możliwości, że to, co mówił um, odpowiedzialny za rozpracowywanie rywali Hubert Małowiejski, że jeśli dorównamy Grekom jako drużyna i będą decydować indywidualności, to te mamy zdecydowanie e, lepsze niż e, Grecy. I wreszcie, no wreszcie uda się no, przełamać fatalną passę. Po pierwsze w dwudziestym pierwszym wieku, właściwie w naszej, no, po, po drugiej wojnie światowej można to rozszerzyć. Siedem razy graliśmy w wielkim turnieju, ale pierwszy mecz, mecz udało nam się wygrać tylko raz w siedemdziesiątym czwartym roku. Fenomenalna kadra pana Kazimierza Górskiego pokonała Argentynę. Potem były w trzech kolejnych turniejach trzy remisy, a trzy ostatnie już w dwudziestym pierwszym wieku kończyły się porażką zero dwa. To, to po pierwsze, to, to jest to pierwsze fatum, które trzeba przerwać. No a, a drugie to, to wreszcie po raz pierwszy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku mamy nadzieję na to, że wyjdziemy z grupy, dlatego że no, rywale nie są to najwybitniejsze drużyny świata z gwiazdami światowego formatu. Jesteśmy gospodarzami i mamy jak najbardziej realne przesłanki za tym, że po prostu uda się i że rzeczywiście w piłce nożnej niemożliwe nie istnieje.